Cześć. Przyszło mi do głowy, żeby nagrać ten filmik w momencie, kiedy ćwiczę sobie nagrywanie, bo postanowiłem sobie w tym roku ruszyć tak na ostro z kanałem na YouTubie, a okazało się, że dużo łatwiej mówi mi się do ludzi albo w gabinecie, albo gdzieś na jakichś spotkaniach, a mam problem z mówieniem do czerwonej lampki. Część z Was pewnie widziała mój poprzedni taki krótki filmik, w którym miałem tutaj <laughs> jedną z takich prób. Idzie mi tak, jak idzie, ale będzie coraz lepiej. Pomyślałem sobie, że teraz próbując, bo ten film jest też jedną z takich ćwiczeń, które sobie teraz robię, mogę dać Wam pewien przekaz, a przy okazji również sobie, bo kiedy to powtarzam, to też koduję to sobie. Generalnie chodzi o negatywne przekonania, czyli o to, co nas hamuje, o to wszystko, o tego chochlika, który siedzi nam na ramieniu i mówi: nie uda ci się, nie umiesz, ktoś robi to lepiej, na pewno ci nie wyjdzie, wszyscy się będą z ciebie śmiać. A to wszystko, te negatywne przekonania, to tak naprawdę jest suma naszych przeszłych doświadczeń, czyli wszystkiego tego, czego doświadczyliśmy. Tego, że kiedyś nam się nie udało, albo tego, że komuś się kiedyś nie udało, tego, że kiedyś ktoś być może się z nas śmiał, albo my śmialiśmy się z kogoś, bo coś mu nie wyszło. Natomiast wiecie, trzeba sobie uświadomić i zrozumieć, że te nasze przekonania powstały w przeszłości, a przeszłości już nie ma. I to, że kiedyś nam coś nie wyszło, to nie znaczy, że nie wyjdzie nam w przyszłości albo teraz. Jeśli nie podejmiemy tych prób, jeśli nie będziemy próbowali iść do przodu, to nigdy się o tym nie przekonamy. A te negatywne przekonania będą trzymały nas w miejscu, to one nie będą pozwalały nam iść naprzód. I często jest tak, że chcemy coś zacząć, ale te negatywne przekonania, te myśli, które chodzą nam po głowie o tym wszystkim, że nam nie wyjdzie, że to będzie kiepskie, że ludzie się będą śmiali, skutecznie nas powstrzymuje przed rozpoczęciem jakichś działań, przed rozpoczęciem nowego biznesu, przed pójściem do nowej pracy, przed wyjściem z toksycznej relacji, przed wieloma rzeczami, przed wieloma sytuacjami, które tak naprawdę mogą zmienić nasze życie na lepsze. I wystarczy zrobić ten krok, spróbować, bo jeśli nie będziemy próbować, to nigdy się nie dowiemy, czy jesteśmy w czymś dobrzy. Jeśli nie będziemy próbować, to nigdy nie będziemy wiedzieli, czy nam wyjdzie. I normalne jest to, że jeśli robimy coś nowego, to mamy prawo do pomyłek, mamy prawo do tego, żeby czegoś nie umieć, że musimy się czegoś nauczyć, że rzeczywiście ktoś jest być może lepszy od nas, ale może to być zdrową, fajną mobilizacją do tego, żeby spróbować się czegoś nauczyć, żeby doświadczyć czegoś więcej, żeby iść naprzód, żeby te chwilowe niepowodzenia, chwilowe porażki nas nie zatrzymały, tylko zmobilizowały do tego, żeby się rozwijać, żeby próbować, żeby iść dalej i dalej, bo to o to w życiu chodzi.
Więc reasumując, gorąco Was zachęcam do tego, że jeśli chcecie coś zrobić, jeśli jakieś pomysły chodzą Wam po głowie, a jednocześnie jest ten chochlik na ramieniu, który Wam mówi, że coś Wam nie wyjdzie, to zrzućcie tego chochlika i zacznijcie działać, bo to jest najlepsza droga do tego, żeby zmienić swoje życie. Pamiętajcie, że przyszłość nie jest ustalona i to my ją kreujemy każdego dnia poprzez nasze myśli, poprzez nasze zachowania i poprzez próby. Więc próbujcie, rozwijajcie się i idźcie do przodu. Dzisiaj, bo najlepszym czasem na zmianę, najlepszy moment na zmianę był wczoraj, a kolejny jest dzisiaj, więc nie marnujcie czasu i bierzcie się do roboty. A ponieważ film generalnie, nie, w sumie kanał jest po to, żeby się rozwijać, to zachęcam Was do tego, żeby subskrybować, lajkować, udostępniać, bo kolejne materiały będą jeszcze lepsze, jeszcze bardziej wartościowe i będzie ich coraz więcej. To będzie najlepszy kanał na YouTubie. Cześć.